Doskonałe połączenie, dobra. Zaraz zaczniemy streama. Działa, działa. Próba mikrofonu. Dobra, działa. Jest dobrze. Git jest. Nie wiem, po co to kliknąłem, ale okej. Czemu godzina 1? Doskonałe połączenie, dobra. No cóż, takie życie streamera. Dobra, widzowie, za chwilę zaczniemy streama.
Streama.
Dobra, za chwilę zaczniemy streama z FS-a. Kurde.
Dobra, zaczynamy, trudno. Czekaj. Czy ja to wyciszyłem? Nie. Dobra. <clears throat> Już 4 minuty. Ile tutaj jest? Czekajcie, bo pewnie mnie za głośno... Pewnie gra jest za głośno. Tego mam na to sposób. Ale jak sobie patrzę teraz na live'a tego, co. Dobra. Cóż na to poradzisz, jak nic na to nie poradzisz. Dobra, może tak być chyba. Kurde, same te mają się... O. Dobra, tak można żyć. Oj, oj. Oj, oj. Dobra, widzowie. W skrócie, gramy na kolonii. Muszę dokupić kilka pól jeszcze, co nie? Trochę mało jest, trochę trawy dokupić, bo tutaj mam tylko jedno tutaj. Tą kukurydzę trochę kupię, trochę tej z kukurydzy. Takie wyboje tu są, no.
Najwięcej, zauważyłem, że tutaj najwięcej jest owsa. I ogólnie, też jak sobie spojrzycie nawet na miesiąc, to ja to jest nawet jeszcze nie zacząłem porządnie rozgrywki, tylko po prostu kupiłem rzeczy i je sprowadziłem. Zacząłem tylko młócić. I czas mam ustawiony specjalnie na 0,5, żeby czas tak szybko nie mijał. Już sypie się to? O! Dobra, to tak jak sypie, to pokażę wam kombajnie. To jest Bizon D056. Dopracowany. Dźwięki są fajne, w miarę dopracowany. Jest ten, co przedziela, co nie? Tu nie ma, bo po co? Przecież tutaj jak zawsze jedziemy na kółka, co nie? Dobra, nieważne. Opuszczę sobie. Animację mam, tutaj gaz, tam, co nie? Chyba, co nie? Tam jest gaz. Nie wiem, nie znam się za bardzo na obsłudze Bizona. To są biegi, nie? O, to się rusza teraz, no. Tylko nie wiem, do czego ta wajcha służy, ta niebieska, znaczy ta biała, nie? Pod skrzynią biegów. Wiem, że tym się rusza do góry, tym do przodu, do siebie, co nie? A, tak wystarczy na owies. Tutaj się włącza, co nie? Latarnia. Tutaj jest jeszcze taka dźwignia, której teraz nie widać. A nie, dobra, widać. Jak sobie ją... Tutaj jest taka dźwignia. No, jak ją sobie opuścicie, to sypie wam zboże. Tylko to jest tak zrobione, że jak sobie rurę dopiero opuścisz. Ogólnie to ten bizon dopracowany jest. Proszę, pięknie. Tutaj sobie możesz te okienka poruszać. No tak to ten bizon dopracowany. Przypomina mi takiego moda na 17, do 17. Ale to... Dobra. To jest Bizon Z040. On jest tak, praktycznie tak samo dopracowany, co nie? To z tego samego paka. Bo to jest pak.
Jak średnio w miarę. No, trochę góry, trochę niżej. No i git jest. Ten jest z młócarnią, tamten też był. Tutaj tak samo sobie można... O. Pięknie przyczepiłem sobie do tego. Nie? Tutaj kabiny, jakby była kabina. Jakby była kabina, to bym mógł sobie drzwiczki potwierać i motowidła, co nie? Dobra, to tu nie będę przedłużał, mucimy. A, no tak, ten pomat. Ty kurde. Wyłącz to. Przecież ja tutaj mam tego, odpalonego. A, zgasł już, fajnie. A tutaj ile jest tego? 31, 39 litrów. Dobra, gdzie by tą przyczepę zostawić? Tutaj. Dobra. Nie, ten przycisk. Nie ten przycisk. O, i pięknie. Lekko sobie dyszel poprawię. I nie, nie mam moda, żeby na ręczne podczepianie. Chociaż bardzo szukam. Kurde, jeszcze jednego moda miałem pobrać, ale dobra. Moment, jeszcze raz. Podjadę. Będzie łatwiej.
Dobra, pięknie cofnięte. Można jechać. A, w ogóle to jest Ursus 1214. No i jest ładny moim zdaniem. Ładnie wygląda. Ten żółty kolor do niego pasuje. Czekaj, gdzie ja to byłem? A, tutaj. Tędy po... No dobra, dojadę jakoś. Jakoś dojadę. Jakoś się da radę. Jaka jest jakość streama? O, już widać kombajn. Dobra, ciebie na razie nie, bo pewnie masz dużo jeszcze. Ale ciebie już tak, bo ty masz dużo już. Dobra, będzie dobrze. Tylko będę musiał się nim cofnąć, ale dobra. Kurde, zgasiłem go. Nagrywa się, panie?